Proszę Państwa, temat dzisiejszej degustacji to Portugalia i Argentyna, dwa odległe światy winiarskie. Wbrew pozorom one są odległe w tym sensie, że na różnych kontynentach, ale jak się okazuje nie bardzo odległe w sensie winorośli i wina, które są produkowane. Tak w błyskawicznym tempie tylko powiem, że wina, którymi się delektujemy, to są wina produkowane z winorośli europejskiej, czyli jakby kolebką wina jest Europa, między innymi Portugalia. I wszystko, co poza Europą się znajduje, no to tak naprawdę zawdzięczamy dzięki kolonizacji. No bo dzięki tej kolonizacji winorośl jako roślina, winorośl europejska dotarła właśnie między innymi do Argentyny. No i dzięki temu tak zwany nowy świat winiarski produkuje wina, które czasem bardziej nam smakują niż wina europejskie. Mówiąc z niego naprawdę bardzo różne potrawy, jest smaczny. To tak jak u nas w tej chwili z soi, prawda, że robi się kotlety, jak ktoś chce, to są mielone, jak ktoś chce, to są schabowe. Czyli z tego, z tej soi można wyprodukować wszystko, <laughs> podobnie jest z dorszem w Portugalii. Właścicielem tej winiarni jest Dorina Lindemann i jak pewnie słychać, nie jest to typowe portugalskie nazwisko. Dorina jest Niemką z pochodzenia. To jest wschodnia wystawa. I jak Państwo wiecie, na tej wysokości ciśnienie już jest nie to, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, ale poza tym jakby atmosfera, która chroni te winogrona, jest znacznie mniejsza, w związku z tym jest dziewięćdziesiąt procent uprawy Malbeca znajduje się właśnie w Argentynie. I ta odmiana stała się taką wizytówką Argentyny. Jak myślimy wino argentyńskie, to w dużym procencie równa się Malbec. I przy pewnym poziomie alkoholu drożdże giną. Czyli z jednej strony zjadają cukier, produkują alkohol, a w tym środowisku alkoholowym giną. I te piętnaście procent alkoholu to jest taka granica, gdzie drożdż już właściwie jest tak
Upity, że mu się nie chce pracować.
upity, że już mu się nie chce, tak, dokładnie tak jak pan mówi. Nie tylko, że mu się nie chce, ale nawet nie może. Tak, nie piliśmy serii Serbal. To jest argentyńskie wino, też z tej samej wytwórni. Serbal to jest taka najlżejsza, bardzo owocowa seria. Jak to Amerykanie mówią, entry level, czyli takie na początek, tak?
Lekkie, łatwe i przyjemne.
Welcome drink.
Są, tak, i są trzy, z tej serii są trzy etykiety, jest również Malbec, zupełnie bez beczki, czyli taki bardzo, bardzo owocowy. Jest Cabernet Sauvignon, gdzieś go tu widziałem, ale nie widzę w tej chwili. I jest Assemblage, czyli też taka mieszanka Malbeca z Cabernet Sauvignon i z Merlot. Bardzo fajne winka, zwłaszcza ten Assemblage bardzo Państwu polecam, bo to jest wino takie, jak to w magazynie napisali, smakuje drogo, kosztuje niewiele. Więc ma coś w sobie takiego bardzo ciekawego. Wyższa seria to jest ta seria Catalpa. Myśmy pili Malbeca, ale jest również Cabernet Sauvignon, jest Pinot Noir. Jeśli chodzi o Portugalię, to widzę, że tu jest wino, któreśmy kosztowali, czyli, e, czyli Primeira Seleção, jest Tinta Barroca. I nie wiem, czy tu jeszcze coś, Andrzej, zostało, ale w każdym razie w tej serii to jest taka seria jakby popisowa Doriny Lindemann i są trzy odmiany: Touriga Nacional, Touriga Franca i Tinta Barroca. Myśmy kosztowali Tinta Barroca, natomiast Touriga Nacional i Touriga Franca to są takie odmiany, którymi Portugalia się chwali. Czyli tak jak Malbec jest dla Argentyny taką etykietą, tak Touriga Nacional i Touriga Franca to są odmiany portugalskie, którymi Portugalia się chwali. Można powiedzieć, że są odmianami narodowymi Portugalii.